Zaczynamy naszą analizę. Dzisiaj przyglądamy się materiałom o sprzedaży na Allegro w perspektywie, no, dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mamy tu fragment, który stawia pytanie dość prowokacyjnie zresztą. Czy Allegro to nadal, wiesz, kura znosząca złote jajka dla e-commerce, czy może już raczej pole minowe?
Mhm.
Chcemy zrozumieć, co tam się dzieje i co decyduje o sukcesie dzisiaj. Bo ja pamiętam czasy, e, kiedy Allegro wydawało się takie proste. Zakładasz konto, wrzucasz produkty i sprzedajesz.
Tak, tak było.
Ale z tego, co czytamy, to obraz jest teraz dużo bardziej, no, skomplikowany.
Zdecydowanie. Ten dokument mówi o Allegro jako o potężnej maszynie marketingowej. To prawda. Ale od razu ostrzega. Mówi o nieprzewidywalnym algorytmie i, co ciekawe, o dzikim zachodzie cenowym.
Dziki zachód cenowy, mocne,
Tak. I dodaje, że to środowisko, gdzie bardzo łatwo jest spalić budżet, zanim cokolwiek się zarobi.
czyli ryzyko jest spore.
Jest. Ale jednocześnie autorzy sugerują, że nadal może warto tam być. Tylko że, no, zasady gry się zmieniły. Zupełnie.
No dobrze, to co w takim razie wciąż przyciąga sprzedawców? Bo przecież nie zniknęli.
No właśnie.
Dokument wspomina o tej początkowej prostocie, prawda? Że nie trzeba własnego sklepu, S E O, integracji płatności.
Tak, to jest ten wabik. Masz wszystko gotowe. System płatności, logistykę w pewnym zakresie, no i ten natychmiastowy dostęp do milionów klientów.
Milionów, no tak.
I dlatego Allegro często jest takim, wiesz, poligonem doświadczalnym.
Poligonem w jakim sensie?
No, chcesz szybko sprawdzić, czy produkt chwyci. Albo przetestować cenę. Allegro daje taką możliwość niemal od ręki. Szybki start, szybka sprzedaż. Przynajmniej potencjalnie. To brzmi dobrze.
No właśnie, brzmi. Ale potem, jak mówisz, przychodzi rzeczywistość. I ta zaleta, ta łatwość staje się pułapką. Gdzie jest problem? Dlaczego tak wielu, jak sugeruje ten materiał, traci?
Analiza wskazuje na kilka, powiedzmy, gorzkich prawd. Po pierwsze, konkurencja.
Mhm.
Często brutalna, sprowadzająca się głównie do wojny cenowej. Kto da taniej.
Znamy to.
Po drugie, wysokie prowizje. One potrafią, jak to ujęto, przekraczać marżę, czyli zjeść cały zysk.
Oj.
Dalej, klienci. Bardzo skupieni na cenie i na tym, żeby było szybko. Marka sprzedawcy często schodzi na dalszy plan.
Liczy się tu i teraz.
Dokładnie. I na koniec koszty promocji. Rosną. Bez reklamy ciężko się przebić, być widocznym.
Czyli płacisz za widoczność.
Tak. I w efekcie, co jest ciekawe, można mieć naprawdę dużo zamówień, a i tak generować straty.
To trochę wbrew intuicji, że duży obrót to nie zawsze zysk. I tu chyba dochodzimy do, mm, do tej automatyzacji, o której materiał wspomina. Podobno to już nie luksus, a warunek przetrwania.
Dokładnie tak. Warunek przetrwania.
Jak czytamy działanie na piechotę.
Czyli ręcznie.
Tak, ręczne pilnowanie cen, stanów magazynowych, to jest prosta droga do porażki.
Dlaczego?
Bo wystarczy chwila nieuwagi, zła cena i już cię nie ma w wynikach wyszukiwania. Albo błędy w stanach magazynowych, to może skończyć się nawet blokadą konta.
O rany.
A opóźnienia w wysyłce, no to rujnuje reputację. Automatyzacja to jest dzisiaj standard do konkurencji.
Czyli nie masz wyjścia.
Właściwie tak. Brak inwestycji w nią oznacza, że wypadasz z gry. I co ważne, to już nie są narzędzia tylko dla wielkich graczy. Są dostępne też dla mniejszych.
Dobrze, to mm, rozpakujmy to. Skoro jest tak trudno, tak wymagająco, to komu właściwie opłaca się tam jeszcze sprzedawać? Powiedzmy, w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Kto wygrywa?
Wygrywają ci, którzy, no, mają strategię. Podchodzą do tego świadomie.
A konkretniej?
Według tej analizy to są sprzedawcy, którzy po pierwsze mają produkt z dobrze policzoną marżą, ale taką realną, która uwzględnia wszystko – prowizję, logistykę, marketing, podatki, zwroty.
Wszystkie koszty?
Wszystkie. Po drugie, opierają się na automatyzacji. Muszą. Po trzecie, analizują dane. Patrzą, co działa, co nie i szybko reagują.
Czyli elastyczność.
Tak. I, co chyba najważniejsze, traktują Allegro jako jeden z kanałów sprzedaży, nie jako jedyne źródło dochodu.
Aha, czyli dywersyfikacja. A kto w takim razie powinien się zastanowić? Albo może nawet trzymać się z daleka?
No, według tego materiału nie opłaca się to tym, którzy cały swój biznes opierają tylko i wyłącznie na Allegro.
Ryzykowny.
Bardzo. Tym, którzy nie liczą realnych kosztów, zwłaszcza promocji i obsługi zwrotów, bo to potrafi zaboleć. Dalej, tym, którzy próbują konkurować tylko i wyłącznie ceną z dużymi graczami, którzy mają lepsze warunki zakupu towaru, to walka z wiatrakami.
Mhm.
No i oczywiście tym, którzy ignorują potrzebę automatyzacji. Oni po prostu zostają w tyle.
Czyli mm, kluczem jest świadomość, adaptacja, narzędzia. Wygląda na to, że Allegro przeszło ewolucję z takiej prostej platformy do, no, skomplikowanego ekosystemu. Trzeba znać reguły gry. Podsumowując tę naszą analizę fragmentu, Allegro w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to na pewno nie jest darmowy zasięg.
Oj nie.
To raczej, jak czytamy, ekosystem z wysokim kosztem wejścia. Nadal potencjalnie zyskowny, ale tak, wymagający strategii, narzędzi, no i chłodnej kalkulacji.
Ale wymagający.
To porównanie do dużego miasta, gdzie można zrobić fortunę, ale też łatwo utonąć w chaosie, wydaje się całkiem trafne.
Zgadzam się. Główne przesłanie, jakie płynie z tego materiału, jest chyba takie.
Sukces nie zależy od tego, czy jesteś na Allegro, ale jak tam jesteś.
Czyli
Czyli musisz wiedzieć, po co tam jesteś, co sprzedajesz, komu sprzedajesz i za ile, ale tak realnie po odliczeniu wszystkiego. Jak to fajnie ujęli, zarabia nie ten, kto sprzedaje najwięcej, tylko ten, kto sprzedaje z głową.
sprzedaje z głową. Dobre podsumowanie. I może na koniec taka myśl do dalszej refleksji, trochę poza sam dokument. Skoro Allegro powinno być tylko jednym z elementów biznesowej układanki, to jakie inne platformy, jakie inne kanały, może inne modele sprzedaży warto dzisiaj rozważać, budując taki stabilny, zdywersyfikowany e-commerce?
Mhm. Dobre pytanie.
No właśnie. I z tym pytaniem zostawiamy naszych słuchaczy do przemyślenia we własnym zakresie.